Cześć, witajcie w siódmej już części podsumowania wieloletniej eksploatacji Hondy C B F tysiąc. Od momentu ostatniego filmu z serii podsumowania, szóstego, kiedy to na liczniku było dwieście tysięcy, no to na chwilę obecną motocykl ma już nieco ponad dwieście dwadzieścia tysięcy. Cały sezon motocykl przejeździł zupełnie bezawaryjnie. W pierwszej kolejności przepraszam Was za jakość dźwięku. Nagrywam to podczas jazdy motocyklem, łapiąc to, co mówię, zestawem głośno mówiącym i nagrywa to wszystko dyktafon telefonu. W tym odcinku opowiemy sobie o plusach i minusach tego motocykla. Postarałem się wyłapać takich pięć podstawowych plusów, za które uwielbiam ten motocykl, oraz pięć podstawowych minusów, za których no specjalnie go nigdy nie kochałem. No, no najpierw plusy. No to do plusów oczywiście przede wszystkim na pierwszym miejscu jest niezawodność. No jest to motocykl, który do dnia dzisiejszego traktuję jako po prostu maszynę, która wiem, że mnie dowiezie do celu. Yy, wiem, że zapali, wiem, że mogę nią pojechać yy, gdziekolwiek w granicach kilkuset kilometrów bez specjalnego przygotowania, bez patrzenia na cokolwiek i po prostu, no wiem, że dojadę. No cały czas mam takie, takie przeświadczenie, że to jest niezawodna maszyna, mogę na niej polegać, nie zawiedzie mnie yy, i to jest piękne, to jest piękne. Yy, Także niezawodność jest na pierwszym miejscu. Na drugim miejscu będzie to silnik. Silnik, jego elastyczność, jego moc, jego moment obrotowy. Przede wszystkim ten moment obrotowy, który powoduje, że praktycznie od samych dolnych obrotów można nim jechać w ruchu miejskim. Obroty rzędu dwa, trzy, od między dwa a trzy tysiące to są obroty użytkowe. Normalnie można na nich jechać. Można zejść na szóstym biegu do prędkości sześćdziesięciu kilometrów na godzinę i, i on normalnie zacznie przyspieszać bez najmniejszego problemu, bez zająknięcia. Także e, silnik, jego e, nie za duży apetyt na e, paliwo i jego nie za duży apetyt na olej. E, przez te wszystkie lata praktycznie no nie musiałem prawie że nic uzupełniać oleju w silniku, a teraz jak jest dwieście dwadzieścia tysięcy, to sprawdziłem, że między ostatnimi wymianami przez dwanaście tysięcy kilometrów ten silnik spalił jeden litr oleju. To daje spalanie poniżej stu mililitrów na e, tysiąc kilometrów. No to to jest naprawdę spalanie, które potrafią podawać teraz e, jako normalne zużycie w nowych pojazdach. sto mililitrów na tysiąc kilometrów. A tutaj mi to pali przy takim przebiegu, więc silnik naprawdę jest tutaj bardzo, bardzo, bardzo pozytywną rzeczą. Jego elastyczność, praca, spalanie, wszystko.
Także to jest druga rzecz, którą tutaj bym wrzucił jako plus, ogromny plus. Trzecim plusem tego motocykla jest jego uniwersalność. To jest motocykl, który, kurczę, no praktycznie poza oraniem po lasach nadaje się do wszystkiego. Yy, tak jak już to mówiłem wielokrotnie w swoich filmikach, ale można nim zarówno dojeżdżać do pracy codziennie, yy, można nim zapakować się z trzema kuframi, yy, wziąć tonę bagażu, plecak yy, pasażera na plecy i, i, i też obieździć Alpy, objeździć Europę bez najmniejszego problemu. Właśnie silnik pozwala bez najmniejszego, no radzi sobie po prostu z tym dodatkowym obciążeniem. Więc no uniwersalność jest bardzo na wysokim poziomie w tym motocyklu, więc to bym tutaj wrzucił jako trzeci plus. Jeździłem przecież tym motocyklem również po torze, co prawda jakimś tam kartingowym w Radomiu, ale bez najmniejszego problemu schodziło się tam do, do takich pochyłów, że zamykało się opony, darło pod nóżkami po asfalcie. Naprawdę bardzo przyjemnie się tym po torze jeździło. Nieraz też zjeżdżałem gdzieś z jakiegoś asfaltu na szuter i również dało się jechać dzięki temu, że nie są tutaj jakieś strasznie grube opony. Mamy z tyłu tylko sto sześćdziesiątkę, więc to naprawdę powoduje, że ten motocykl też dosyć dobrze się prowadzi, ma taką przyjemną trakcję. No także uniwersalność. To jest naprawdę maszyna do wszystkiego. Czwartym plusem, który bym wymienił, będzie niskie koszt, będą niskie koszty eksploatacji. Wymiana oleju co dwanaście tysięcy, wymiana, znaczy regulacja luzów zaworowych co dwadzieścia cztery tysiące kilometrów. Też co dwadzieścia cztery tysiące ja wymieniałem świece, co osiemnaście tysięcy filtr powietrza. I w zasadzie to jest taki podstawowy serwis. Części eksploatacyjne teraz są mega tanie, filtr powietrza można kupić za pięćdziesiąt złotych, filtr oleju wiadomo tam dwadzieścia trzydzieści złotych. Do silnika wchodzą trzy litry oleju, więc jeżeli się jeździ jakimś tam pełnym syntetyku, da się to kupić za sto złotych. Także naprawdę koszty eksploatacji są mega niskie. Opony, to co mówiłem, że są dosyć wąskie, sto dwadzieścia z przodu, sto sześćdziesiąt z tyłu. Yy, naprawdę da się komplet opon kupić za sześćset pięćdziesiąt siedemset złotych. A takie jakieś lepsze opony kosztują tam z dziewięćset do tysiaka. Także naprawdę przy tym też, że motocykl się naprawdę nie psuje, jeździ, mało pali, bo to spalanie jest między pięć a pięć i pół średnio w moim przypadku, powoduje, że naprawdę przejechanie stu kilometrów nie kosztuje majątku.
Utrzymanie tego motocykla nie kosztuje majątku. To jest coś po prostu niesamowicie fajnego. Piątym i ostatnim plusem, który chciałbym wymienić, jest wygoda tego motocykla. Jest ona na naprawdę zaskakująco przyzwoitym poziomie. Na pewno nie może konkurować ten sprzęt z jakąś Afryką Twin, być może z Goldwingiem, ale naprawdę nie ma też do czego się specjalnie przyczepić. Zdarzyły mi się trasy przekraczające tysiąc kilometrów. Najwięcej przejechałem jed- na jeden raz tysiąc trzysta kilometrów, wracając z Alp Szwajcarskich do Rybnika, a że miałem wówczas też totalnie zajeżdżoną oponę tylną po upalaniu na alpejskich winklach. Trasa zajęła mi kilkanaście godzin, wróciłem grubo po północy, no ale dałem radę, motocykl dał radę, naprawdę nie czułem się po tej trasie jak rozjechany przez walec, nie potrzebowałem przeszczepu pośladów, także jest to spora zaleta również tego motocykla, że mimo że nie jest to taki stricte turysta, to da się nim podróżować i to w taki sposób, że no, na koniec nie jesteśmy zniszczeni, nie jest to w jakiś sposób wymuszone, nie jest to coś nienaturalnego dla tego motocykla. Zdarzyło mi się też oczywiście podróżować z pasażerką na plecach i najdłuższy dystans tutaj, jaki pokonaliśmy, to było około tysiąca kilometrów, trasa z Rybnika do Rumunii. Pasażerka również dała radę, nie narzekała jakoś specjalnie na wygodę. Najgorszą dla niej rzeczą było to, że śliska tylna kanapa powodowała, że przy hamowaniu zjeżdżała na mnie, więc podstawowe obszycie no nie jest za wysokich lotów, to przyznaję, no ale to są szczegóły. No i to tyle. Pięć plusów, więc przejdźmy teraz do pięciu podstawowych minusów. Bo i również minusy oczywiście dostrzegam w tym motocyklu. Nie jest tak, że jestem w nim zakochany. E, także jakie minusy, cztery czy pięć podstawowych minusów e, bym wskazał. Pierwszym minusem, chyba takim najbardziej rzucającym się w oczy, który już mnie denerwował zaraz po zakupie tego motocykla, jest stosunkowo niska jakość plastików i ich spasowania. Po prostu w zakresie takim dwa tysiące, dwa i pół do trzy tysiące obrotów, kiedy się bardzo często tych obrotów używa w mieście, silnik wpada jednak w takie drobne wibracje i w tej, w tej, przy tych wibracjach po prostu owiewki brzęczą, grają jak porąbane. I to nie jest tak, że, że, że ten motocykl w dwa tysiące siódmym był porozwalany, no on był wtedy praktycznie że nowy. I pamiętam, że nawet Honda przywoływała wszystkie C B F-y na akcję serwisową, gdzie dokładali jakieś tam gumowe do, takie przekładki między plastiki na miejscach styków, żeby wyeliminować właśnie to uciążliwe brzęczenie. U mnie to było zrobione w tym motocyklu, to jeszcze zrobił pierwszy właściciel gdzieś tam w Niemczech. No ale wiecie, no, z czasem nawet te gumki słabo działały, Z czasem też stwardniały i po prostu owiewki brzęczą, grają jak porąbane. Poza tym obudowa kokpitu ma takie rogi przy samym zbiorniku i tam łączy się lakierowany plastik owiewki bocznej z wypełnieniem zegarów czarnym plastikiem. I miejsce to jest tak beznadziejnie zaprojektowane, że po prostu ten plastik tam jest na tylko chyba jednej spince. No i to po prostu wisi jak, no, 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 no wygląda to strasznie, jak w jakimś chińskim skuterze z dwutysięcznego roku. Po prostu żenujące to jest. To jest akurat żenujące. No tutaj akurat Honda się nie popisała. Ja wiem, że ten motocykl był dosyć tani, ale to, no, jak szukamy minusów, to, to, to jest minus numer jeden. Minusem numer dwa jest bieda wskaźnikowa. No naprawdę ilość informacji, które dostarcza deska rozdzielcza, to jest, to jest gorzej niż w maszynach z lat osiemdziesiątych chyba. I sposób rozmieszczenia, rozplanowania w moim odczuciu, no trochę no słabo jest to pomyślane. Mamy tutaj po prawej stronie, zaczynając, wskaźnik paliwa. Wskaźnik paliwa, który nie ma absolutnie żadnej kontrolki rezerwy. W związku z czym, jak się człowiek zapomni, nie popatrzy na wskaźnik paliwa, nie zaświeci mu się żadna kontrolka, może zapomnieć, że musi zatankować. Naprawdę to się może zdarzyć i no jest to coś, kurde, tak prostego. Dołożyć lampkę do wskaźnika benzyny. Już nie wspominam o tym, jak ten wskaźnik benzyny działa, bo przez sto kilometrów nie rusza się z miejsca, a potem zaczyna opadać powolutku i praktycznie zaczyna coś pokazywać przez następne dwieście kilometrów. Także trzeba się tych wyczytów nauczyć, że jak zaczyna ta wskazówka wędrować w dół, to że mamy już praktycznie jedną trzecią baku wyjeżdżoną, a on pokazuje praktycznie pozostałe dwie trzecie. Idąc dalej w prawo, mamy obrotomierz, obrotomierz z, z zegarkiem. No tutaj spoko, nie ma problemu. Dalej mamy prędkościomierz z wyświetlaczem przebiegu całkowitego i dwóch przebiegów dziennych. No i tu już jest mało. W moim odczuciu naprawdę można byłoby pokusić się o dodanie kilku informacji. Jakiś tam mini komputer pokładowy. Na tamte czasy to naprawdę nie była technika kosmiczna, żeby dołożyć jakiekolwiek informacje o średnim spalaniu. No mogłoby to po prostu być. Nie ma, nie ma. Dwa przebiegi dzienne, jeden przebieg całkowity, wszystko. Dalej w lewo jest najgorsza rzecz wiesz, z punktu widzenia jakiegoś projektowania wzornictwa, jaka może być, czyli jest kółko yy, symetrycznie do wskaźnika paliwa, w którym są trzy kontrolki. Wygląda to strasznie brzydko. Jest tam kontrolka immobilizera H I S, jest tam kontrolka A B S-u i kontrolka yy, wtrysku, czyli w zasadzie można by powiedzieć jakiś check engine. I praktycznie przez całe życie te kontrolki są zgaszone.
Jak wyłączyłem motocykl, to wtedy dopiero immobilizer H I S sobie tam miga. Zupełnie nam to jest niepotrzebne do niczego. Eee, A B S, no fakt, gasi się, informuje, jak nie świeci, że A B S działa prawidłowo, jakby się świecił, to informuje, że coś jest, jakiś błąd. No a kontrolka E F I również zapala się tylko przy błędzie. I tutaj mam największy, no, żal do Hondy, że nie wsadziła w to kółeczko, w to miejsce symetrycznie wskaźnika temperatury płynu chłodzącego. Tej informacji w tym motocyklu nie ma w ogóle, jest tylko kontrolka przegrzania, yy, więc jeżeli by nam wywaliło temperaturę w kosmos, to dopiero dowiemy się o tym, jak nam się zaświeci kontrolka temperatury. Tak, to nie mamy pojęcia, jakie, jaka temperatura panuje w silniku. To byłoby mega przydatne i przez wszystkie lata eksploatacji tego motocykla chciałem sobie taki, taki wskaźnik temperatury dołożyć. Także to jest największy jakiś taki mankament w yy, tablicy zegarów tego motocykla. W moim odczuciu po lewej stronie w tym kółku powinien być wskaźnik temperatury, łącznie właśnie z, temperatu- z kontrolką przegrzania. Pozostałe te kontrolki, które są, są w porządku. Tam mamy yy, kontrolkę neutralnego biegu, kierunkowskazy, ciśnienie oleju oraz światło długich. I one są takie wielgaśne, okrągłe, można byłoby je zmniejszyć i wpasować tam te kontrolki, które znajdują się w tym lewym kółku. No, jakby te informacje były, plus ewentualnie jeszcze temperatura zewnętrzna, chociaż to już jest taki dodatek, który sobie w swoim motocyklu zrobiłem, termometr, byłyby super. A ze względu na to, że tutaj bywają właśnie problemy w C B F-ach z alternatorem, no to jeszcze fajnie byłoby mieć woltomierz. I tutaj właśnie płynnie przechodzę z drugiego mankamentu, czyli biedy wyświetlacza, do trzeciego, czyli właśnie problemu z alternatorem. Jest to taka jedyna bomba zegarowa w tym motocyklu, która może wybuchnąć i nigdy nie wiadomo kiedy. Po prostu z, z, z chwili na chwilę potrafi się ten alternator przepalić. Jest to jakaś wada fabryczna. Na rynku wtórnym teraz jest od cholery motocykli, które mają założone jakieś chińskie alternatory i masę przypadków było, że ktoś kupił taki motocykl i po dwustu, trzystu kilometrach, tysiącu kilometrach ten alternator chiński po prostu się przepala i człowiek zostaje gdzieś w trasie z, no, po prostu z martwym motocyklem. Także to jest największa e, taka wada tego motocykla. Mnie się też alternator przepalił gdzieś przy osiemdziesięciu paru tysiącach kilometrów. Wymienili mi to jeszcze na przedłużonej gwarancji Hondy, bo Honda zrobiła taką cichą akcję serwisową, e, że do siedmiu lat przedłużyli gwarancję na sam alternator. No i ja mając ten motocykl szósty rok, e, właśnie miałem tą awarię i mi to wymienili e, za darmo na, na niby ulepszony alternator. No i ten ulepszony alternator działa do dzisiaj, czyli ma już przejechane z dwieście czter-, sto czterdzieści tysięcy kilometrów, tak na szybko licząc. Także no, przeżył więcej niż ten pierwotny, więc no, czy jest wzmocniony, czy nie, trudno powiedzieć. Spotkałem się z przypadkami motocykli, które przeszły tą gwarancyjną naprawę w Hondzie, a później przeżyły yy, awarię alternatora po raz kolejny, także nie ma reguły. Tyle, jeżeli chodzi o trzecią, trzeci mankament. Czwartym mankamentem, który mogę tutaj przywołać, yy, który bardzo wyraźnie dał o sobie znać dopiero jak sporo lat yy, po, po produkcji C B F, jak już była na rynku od ładnych paru lat, pojawiła się z, yy, nowa Honda C B F sześćset po liftingu już na aluminiowej ramie. Mam kolegę, który takim motocyklem jeździ. Parę razy miałem okazję po prostu porównać ten motocykl, zmienić się miejscami, że kolega jechał moją krową, a ja jechałem jego C B F sześćset. A ten kolega też wcześniej ujeżdżał yy, yy, też takiego samego litra, taką samą C B F-kę tysiączkę jak ja mam. Więc yy, zarówno ja potwierdzam, jak i on potwierdza. Rama w C B F tysiąc jest robiona z plasteliny. W szybkich łukach, w szybkich zakrętach po prostu kapituluje i ta Honda C B F sześćset na aluminiowej ramie po prostu objeżdża litra jak chce. Yy, Ja się pocę już naprawdę na sto dziesięć procent na zakręcie, na jakiejś fajnej trasie, nie wiem, w Czechach pod Jesenikiem, a kumpel objechał mnie po prostu jak tyczkę, jakbym stał. I to jest coś niesamowitego, jaką, jak dużo większą pewność daje ta aluminiowa rama. Także pod tym kątem tutaj no C B F A tysiączka na zakrętach, szybkich łukach yy, wymięka. I tutaj <clears throat> znowu stoi to może w sprzeczności z tym, co mówiłem, że super mi się jeździło na torze. No tak, ale ten tor to był tor kartingowy, gdzie prędkości były rzędu tam sześćdziesiąt, czterdzieści, sześćdziesiąt kilometrów na zakręcie. Yy, I przy takich prędkościach no ta rama sobie radzi. Ona przestaje sobie radzić i to zawieszenie zaczyna kapitulować razem może z zawieszeniem, rama plus zawieszenie. Przy takich szybkich łukach, jak się leci, to już sto dwadzieścia, sto trzydzieści jest jakiś fajny zakręt, no to wtedy no już traci się tą pewność, motocykl zaczyna płynąć, zaczyna bujać i, i no jest kod brązowy, trzeba zwolnić albo no, jakoś przetrwać ten zakręt. Także rama i zawieszenie y, trochę nie nadążają za możliwościami silnika. Mogłaby ta rama być sztywniejsza po prostu. No jest stalowa.
No i to wszystko. I to słowo stalowa prowadzi do kolejnego mankamentu, który mogę tutaj wymienić. Jest to masa tego motocykla. On kurna waży tyle co kościół. Po prostu dwieście pięćdziesiąt kilogramów w tak w sumie niewielkim motocyklu. Ona C B F-a litrowa gabarytowo jest malutka. Jak się ją postawi koło takiego na przykład Tigera dziewięćset, no to ona wygląda na filigranowy motocykl. I wa, a jak, ale waży dwieście pięćdziesiąt kilogramów. Po prostu jak się zaczyna ją przepychać, no to to jest kloc. To można potraktować jako plus i minus, ponieważ no dzięki temu też przy szybkiej autostradowej jeździe bez zakrętów jedzie jak po szynach, jak po sznurku. Naprawdę do dwustu na godzinę ona się prowadzi pięknie, jeżeli się oczywiście nie jedzie po jakimś bardzo krętym, e, po bardzo krętej autostradzie. I masa jest po prostu potężna w tym sprzęcie i wydaje mi się, że spokojnie można byłoby jej obciąć ze dwadzieścia trzydzieści kilogramów, nie ucierpiałoby prowadzenie. Może to wrażenie, yy, że motocykl kapituluje na szybkich winklach, by się zgubiło, bo nie musiałoby sobie ta rama yy, radzić z tym, z tym ciężarem, z tą masą. Także to też tutaj u-, uważam, że tak niewielki motocykl mógłby ważyć te trzydzieści kilo mniej. Yy, no i powinien ważyć trzydzieści kilo mniej, może dwadzieścia kilo mniej, już by to też robiło różnicę. Jest po prostu ciężka, to jest kloc, to jest czołg, jeżdżący czołg. No i tyle no. Pięć plusów, pięć minusów, takich głównych, które mogę przywołać. Albo się ten motocykl kocha, albo się go nienawidzi. Bardzo często wszyscy mówią, że to jest nudny motocykl, bezpłciowy. Ja poniekąd mogę to potwierdzić. Ten motocykl jest dobry we wszystkim. W niczym nie jest genialny. Ale to, że jest dobry we wszystkim, powoduje, że jest genialny. Po prostu jest mega uniwersalny. Ale we wszystkim jest przeciętny. I to jest jego słabość, ale to jest też jego, jego zaleta. Jego po prostu siła przebicia. I ja to pokochałem i no i czternaście lat mnie ten motocykl woził i nigdy mnie nie zawiódł. Także tyle mogę powiedzieć. Ja, Zbychu, kierowca C B F tysiąc od czternastu lat, który przejechał na niej dwieście dziesięć tysięcy kilometrów. Dziękuję, na razie. <laughs> No, krówka, krówka. Najeździłaś się. Nasłużyłaś się. Dzielna bestia, dzielna bestia. Moja bestia. Moja śliczna.